Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Teksio. Chciałbym dzisiaj pokazać, że LABYMOD to fake. To jest jakby modyfikacja, która pokazuje nam, że mamy więcej FPS-ów. Tak naprawdę nie mamy. Więc pokażę wam. I to mój pierwszy filmik na tym kanale. Tak. Okej, więc teraz patrzcie. Wchodzimy na przykład w Creative World Type'a Super Flat, żeby nie przeszkadzały drzewa i tak dalej. No i mamy. I teraz patrzcie. Niby mamy, ja mam trochę słabszy komputer, dlatego mam trochę mniej, u mnie to wygląda. Mniej FPS-ów mam. Tak. Teraz niby mamy te 3000, 2000. No ale tak. I się cieszymy tym, tak? Ale jeżeli na przykład wejdziemy w Frapsa, to pokazuje nam te prawdziwe FPS-y, które mamy. Czyli 240, znaczy tak, 250 w średniej. No to tak. Patrzcie, to po prostu, jeżeli to ściągamy, to pewnie to po prostu zmieni nam tutaj to FPS mnoży ileś tam, tak naprawdę to tylko tak pokazuje, że mamy tyle. No więc LABYMOD to raczej fake. Nie polecam ogólnie. Chyba że jeżeli chcecie tam poszpanować, że macie niby tyle FPS-ów, taki komputer, jesteście biedakami, no to możecie sobie to ściągnąć i zrobić z tego screena i się cieszyć. Dobra, to chyba już wszystko. Dzięki za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, jeżeli ci się podobało. Jeżeli nie, to wiadomo, napisz tam swojego hejcika. Chociaż i tak będę miał go w dupie. I elo.